Z tej strony Karol, a ja witam Was na kanale Hormony Buzują. Kanale w tematyce zdrowia, dopingu, treningu oraz dietetyki. Z racji na moje zamiłowanie nie tylko do kulturystyki, możecie spodziewać się ciekawych materiałów w temacie MMA oraz boksu. Pierwszy większy materiał pojawi się w połowie lutego i będzie to trening wraz z wywiadem, który przeprowadzę w klubie Grappling Kraków z jednym z tutejszych trenerów, z Pawłem Kotabą. Paweł ma pod swoimi skrzydłami wielu ciekawych zawodników, m.in. Salima Tuariego, który występował kiedyś w UFC, czy zawsze groźnego i niebezpiecznego mnie. Z Pawłem porozmawiamy przede wszystkim o treningu siłowym, treningu siłowym pod sporty walki, porozmawiamy o dopingu, też z racji na to, że Paweł kiedyś występował w zawodach kulturystycznych. Porozmawiamy o tym, co się obecnie dzieje na rynku polskim i zagranicznym MMA. Kolejny materiał będzie to materiał Q&A z moim gościem, którego nazwiska jeszcze nie zdradzę. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je proszę w komentarzach. A wideo z odpowiedziami na te pytania pojawi się już wkrótce. Kolejnymi gośćmi na kanale będzie m.in. Arek Tańcula, czyli zawodnik MMA, Piotr Borecki, czyli jeden z najlepszych polskich kulturystów oraz mój przyjaciel Grzegorz Ryś, dwukrotny mistrz Polski. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam na Instagram. Wszystkiego dobrego. W kolejnej... Jeszcze raz. Jeżeli macie jakieś pytania w temacie kulturystyki, dietetyki, treningu czy dopingu, zadawajcie je proszę w komentarzach. Kurwa Ekspres. Bęk!